Kalendarz nie dość, że z przeceny, to działa jeszcze na niego ukryta promocja. Jeżeli lubicie kosmetyki do makijażu, musicie wziąć to w ciemno. W ciemno możecie wziąć również kalendarz adwentowy z Douglasa. Wczoraj otwierałam go na kanale. Nie działają na niego niestety żadne kody rabatowe, więc tym bardziej warto kupić go teraz. Fajne kalendarze w niskiej cenie, szybko się wyprzedają. Tak na przykład było z tym Zalando, choć on wcale tani nie był. W opisie znajdziecie linka do tego, co otwieram, jak również do sweterka, który mam dzisiaj na sobie. To jest zestaw do makijażu z Obsession z poprzedniego roku, dlatego jest tak bardzo przeceniony. I gdy włożysz do koszyka trzy sztuki, płacisz tylko za dwie, więc wychodzi jeden zestaw za sto osiem złotych dwadzieścia dziewięć groszy, a początkowa cena to dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Mamy tutaj aż piętnaście produktów, więc jedno okienko to koszt siedem złotych dwadzieścia groszy i spójrzcie na jeden największy produkt. Ogromna paletka z cieniami. Po prostu to jest tak opłacalny zestaw, którego ja nigdy, jak żyję, nie widziałam. Taka paleta, która posiada trzydzieści pięć dużych cieni i to jeszcze nie w tandetnych kolorach, no to sama mogłaby spokojnie sto złotych kosztować. Jeszcze ma lusterko i to nie jest jedyna paleta, więc otwieramy drugą. Na tej stronie nie znalazłam żadnej informacji odnośnie tej promocji, więc nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy co, ale kupujcie, póki to jest, bo wiadomo, że jest to zestaw z poprzedniego roku, więc może szybko się wyprzedać. Tutaj mamy paletę z rozświetlaczami. Pokażę Wam, jak każdy kolor wygląda na skórze. I tak wyglądają po roztarciu. Naprawdę bardzo fajne, uniwersalne błyski. Zauważcie, że gramaturowo, wielkościowo naprawdę też są bardzo duże. I paletka numer trzy. Może być to dla siebie, może być to na prezent, możecie kupić ten zestaw i rozdzielić na kilka prezentów. Sklepujcie się ze znajomymi, z mamuśkami, z waszą rodzinką, dla siebie, na prezenty. No mówię wam, szok, naprawdę szok. I tutaj jest zestaw z różami do policzków. Też bardzo fajne, uniwersalne kolory. Jak widzicie, są jaśniejsze, ciemniejsze, więc jak najbardziej można sobie to połączyć. No i super, że właśnie jest to duże opakowanie. Kupcie jedną dużą paletę i dwie do konturowania, również wielkie, moim zdaniem za sto złotych nie ma szans. Zobaczcie, jak tu są takie hity, że jedno okienko to w ogóle ma kilka produktów. Ja powiem wam, w szoku. Pisaliście, żeby otwierać zestawy prezentowe. No nie spodziewałam się, że znajdę tak super zestaw. W środku znalazłam aż trzy błyszczyki. Nie podaję tutaj cen, ponieważ to są kosmetyki stworzone specjalnie pod kalendarz i widzimy tutaj trzy różne odcienie: róż, brąz i taki transparentny. Mają w ogóle swoje nazwy. Jedna z nich to jest Glam. W ogóle ja moją nazwę wymyślałam bardzo dawno temu i nazwanie się Glam Paulą było bardzo dobre, bo jest bardzo dużo rzeczy z nazwą Glam. I ja tak sobie chodzę po jakichś sklepach internetowych i jak widzę kod na przykład Glam, to podaję go wam w opisie. Wy myślicie, że to jest mój kod rabatowy. <laughs> Otóż nie, często firmy po prostu dają takie swoje kody rabatowe.
I tutaj mamy spray utrwalający makijaż, ale on chyba może dawać jakiś błysk, więc spryskam moją dłoń i Wam pokażę. Czas na test. Dłoń już przeschła, te drobiny są bardzo delikatne, prawie że niezauważalne, co jest bardzo dużym plusem, no bo wiadomo, spryskujemy to na całą twarz, ale daje to naprawdę bardzo fajny efekt takiego rozświetlenia. Pojemność tego produktu to sto mililitrów, no i bardzo fajnie, bo spryskujemy w sumie to na całą twarz. Na tych opakowaniach mamy niestety taki trochę spoiler, ale zobaczcie, otwierając, to ja widzę tutaj aż dwie sztuki, więc jestem w szoku. Tutaj możemy znaleźć płynne cienie, no z tego co widzę w opakowaniach już naprawdę bardzo fajne kolory, ale nałożę je na dłoń, żeby Wam pokazać, jak one będą wyglądały po aplikacji. Ten naprawdę jest bardzo fajny, taki uniwersalny. Można go również stosować jako rozświetlacz. I czas na numer drugi, bardzo ładne, metaliczne, odbijające światło odcienie. Następny produkt i kupując w tej cenie, to słuchajcie, wychodzi aż pięćdziesiąt siedem procent od początkowej wartości, więc naprawdę jest to totalny sztos. Mamy tutaj żel do brwi z Obsession. Ja uwielbiam żele do brwi transparentne, więc mam nadzieję, że ten też taki będzie. Tak jest, super to jest sprawa, utrzymują włoski, są uniwersalne, dla każdego pasują. I mamy tutaj zestaw pędzli, więc będzie produkt nie jeden. Jak widzimy, jest tutaj ich aż kilka. Kochani, ja w ogóle odkryłam tą promocję w taki sposób, że włożyłam sobie kilka zestawów tak po prostu randomowo do koszyka i tak mi to wyszło, więc mówię Wam, bierzcie to póki jest, bo to jest totalny sztos. O, jakie miękkie pędzle, wiecie co? Miałam taką obawę, no pędzle, pędzle, jakie one będą, ale nie miałam nigdy tak miękkiego pędzelka w dłoniach. Jestem aż zaszokowana. Będzie on idealny do nakładania cieni na powiekę. Jaki będzie kolejny, jest nieco większy. Wydaje mi się, że fajny będzie do blendowania albo na przykład do rozświetlacza, żeby tak precyzyjnie nałożyć, ale jest tak miękki. Ja nie wiem, ja być w szoku. Powiem Wam, że mi aż brakuje słów, a znacie mnie. Ja otwieram naprawdę mnóstwo zestawów i kalendarzy i żeby mnie zszokować, to trzeba naprawdę dużo. Jak widzicie, każdy z tych pędzelków jest inny i ja się cieszę, że wszystkie są do oczu, ponieważ do makijażu oczu potrzebujemy najwięcej. Jeżeli zmieniamy kolory, wiecie, po prostu żeby nie używać tych samych, żeby się nie brudziły, hit. To będą moje ulubione pędzle, które będę teraz trzymała w mojej kosmetyczce. Serio Wam mówię, trzy pędzle i to jeszcze w jednym okienku. I następny kosmetyk. Nie jest to puste, bo jest, słuchajcie, tutaj wszystko ładnie zapakowane, żeby się trzymało, żeby nie latało. Ja uważam to naprawdę za wielki plus, bo wiele z kalendarzy ma ogromne okienka, które są często puste w środku i najzwyczajniej w świecie te produkty potrafią się uszkodzić. A tutaj mamy cienie, więc jakby też trzeba na to zwrócić uwagę. I tutaj z takim aplikatorem błyszczykowym znalazła się baza pod makijaż. Dokładnie pod makijaż oka, więc fajnie, bo tutaj jest wszystko przemyślane. Żaden produkt nie znajduje się tutaj z przypadku. I ostatni produkt, z którego mogłabym być najmniej zadowolona, Jest to lusterko, ale wiecie, ja jestem odosobnionym przypadkiem, bo kupuję bardzo dużo zestawów i kalendarzy, a jeżeli ktoś kupuje jeden, no to jedno lusterko, mówicie, że to może się przydać, więc jest po prostu takie małe kieszonkowe. I uwaga, oto wszystkie produkty, chyba będziecie w szoku, jak tego dużo. Przypominam, że średnio za jeden kosmetyk wychodzi tutaj siedem złotych dwadzieścia groszy. Mamy tutaj piętnaście kosmetyków. Gdy włożysz trzy zestawy do koszyka, płacisz tylko za dwa. I jeden kosztuje tylko sto osiem złotych dwadzieścia dziewięć groszy. Początkowa cena dwieście czterdzieści dziewięć złotych, więc aż pięćdziesiąt siedem procent taniej. Ja powiem tak, takiej okazji, odkąd nagrywam, a robię to już ponad jedenaście lat, jeszcze nie widziałam. Jedna rzecz, której nie wspomniałam, to marka Makeup Obsession i jest bardzo dobrą marką kosmetyczną, makijażową, więc to nie jest żaden bubel. Trochę się czuję, jakby to był mój kalendarz, mój zestaw, bo właściwie to nie jest kalendarz, a gift set, ale wszystko było tak przepięknie popakowane w pudełka, że jak najbardziej można było się tak poczuć. I patrząc po ilości kosmetyków, a nie gadżetów, bo właściwie był tutaj tylko jeden, lusterko, to można stwierdzić, że zestawy są często lepsze niż kalendarze.
Więc mam dla Was super wiadomość. Gdy skończy się sezon kalendarzy adwentowych, ja nie znikam i będę otwierała różne zestawy prezentowe, czy to takie, co na bieżąco wychodzą, czy to z promocji, bo jak widzicie, naprawdę mega opłaca się je kupować. A że ja mam po prostu taki dryk do znajdywania różnych przecen, jeżeli Wy będziecie o takich słyszeli, to też mi oczywiście o tym piszcie. Ja będę przesyłać dalej i będziemy najlepszymi promocyjnymi świrami. Tutaj przy okazji chciałam Wam powiedzieć, że to jest kalendarz flakoni tegoroczny, a z ubiegłego roku jest dalej dostępny na stronie. Wrzucę Wam również linka i on jest teraz na promocji. Czy poszukać kalendarzy, które pojawiły się w zeszłym roku, których ja nie otworzyłam i teraz je nagrać? Co myślicie? Dajcie mi koniecznie znać. Czekam na Waszą opinię. My z pieskiem, moim asystentem, dziękujemy Wam za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się ten film, zostawcie kciuka w górę i tutaj z boku wyświetlają Wam się moje inne filmy. Codziennie nagrywam otwieranie czy to kalendarzy, czy zestawów, także nie ma nudy, buźka. Pa, pa, do jutra!